Wschodnia Hiszpania okazała się niezwykle gościnna, temperatura przekraczała dwadzieścia stopni. Ludzie przekazywali sobie uśmiechy, powoli rozwijały się pąki kwiatów pomarańczy. To właśnie za zapachem kwiatu pomarańczy udaliśmy się w naszą kolejną, spontaniczną podróż tematyczną.
Floating to the music, dangling to the beat, smiling distant strangers, swinging on my feet. Then I see the moonlight sparkling in your eyes. Oh, my body's frozen and my soul's on fire. Just follow me, baby. Pulling at me with a foxy move. Gently come over. My body's a boat sailing through the blue.
Cześć.
Cześć!
A tak poprawnie to trzeba powiedzieć hola.
Hola. Jesteśmy w Walencji i tutaj właśnie w Walencji i w okolicach podążamy śladem, a właściwie za <laughs> zapachem pomarańczy i kwiatu pomarańczy. No jest ciepło, nawet bardzo ciepło. Siedzimy sobie w słońcu i chyba jest ponad dwadzieścia pięć stopni.
Tego nam było trzeba, szczerze powiedziawszy, dlatego wybraliśmy Walencję jako jedno z trzech najcieplejszych miast w Hiszpanii kontynentalnej, obok Alicante i Malagi. Walencja to trzecie co do wielkości miasto Hiszpanii. Mówi się tutaj po katalońsku, aczkolwiek wolą nazywać go swoim własnym, jeszcze innym dialektem. Tereny wokół Walencji to La Plana, wyjątkowo płaska, ale bardzo ciepła równina, a wybrzeże na południe i na północ od tego miasta zwane jest Costa Azahar, z arabska, kwitnącego kwiatu pomarańczy. Pomarańcze. Ach, co byśmy bez nich zrobili? Dobro kiedyś luksusowe, dostępne od święta, a dziś smak i zapach, który kojarzy każdy z nas. Zawędrowały do Hiszpanii i Europy, a jakże, z pomocą Arabów, choć najpierw były dość gorzkie, a słodyczy nabrały z biegiem lat i rozprzestrzenianiem się po świecie. Uuu, o tak, według badaczy ich smak i zapach należy do trzech najprzyjemniejszych dla człowieka, a kolor pomarańczy jest symbolem młodości i witalności, tak nam teraz potrzebnej. Pomarańcze są okej. Trochę powiewa, ale te wysokie budynki, tak jak...
Ale pachnie.
I rozwiewa też piękny zapach kwiatu pomarańczy. Szkoda, że nie możemy wam w filmach tego powiedzieć. No więc te wysokie kamienice ochraniają troszeczkę nas od wiatru. Tak jak Meseta i góry wewnątrz Hiszpanii ochraniają Walencję i okolice od wiatrów z zachodu i chłodniejszych mas powietrza. Dlatego, jak powiedziałem, obok Murcji i Malagi, dwa razy na M, Walencja jest najcieplejszym miastem kontynentalnej Hiszpanii zimą.
Zamieszkujemy w dwupokojowym apartamenciku pięć minut od morza w dawnej dzielnicy rybackiej.
Powidła pomarańczowe, a jakże.
Specyficzne perfumy rozkwitających w Walencji i okolicach drzew pomarańczowych czują marynarze dryfujący na swych okrętach po morzu nawet z odległości kilkunastu kilometrów od brzegu. Podczas naszego pobytu większość dopiero otwierała pąki. Motyw pomarańczy będzie towarzyszyć nam co krok i co kwartał. Więc jeśli będziemy chcieli skorzystać z pięknego, modernistycznego dworca kolejowego, to znajdziemy ich tu poukrywane całe mnóstwo. A będziemy chcieli, za kilka dni udając się w niesłychane miejsce. Podobnie z halą targowiska Mercado de Colón. Te nieco gaudiowskie kształty i zdobienia również nie oparły się pomarańczowym elementom i motywom. Ogólnie walencka architektura robi wielkie wrażenie, przypomina nieco madrycką, wysokie kamienice, osobliwe wnętrza, sporo art deco. Jeśli będziemy chcieli odwiedzić główny targ miejski, Central, to jak najbardziej również pomarańcze nas nie ominą.
Jesteśmy na Mercado Central. Jest to największy zadaszony targ w Walencji. Zapachy tutaj roznoszące się są niesamowite. Można tu kupić naprawdę wiele produktów.
Pewnie dużym ułamkiem są produkty związane z pomarańczami, różne około pomarańczowe i pewnie pomarańcze, i to potwierdzam już teraz. Natomiast nad nami znajduje się taka ciekawa kopułka. Nie wiem, czy to widać w tej perspektywie, pewnie widać lepiej z zewnątrz, dlatego że nazywana jest przez niektórych właśnie pieszczotliwie pomarańczą, bo przypomina trochę pomarańcz. Nie ulega wątpliwości, że największym skarbem Starego Miasta w Walencji jest budynek, który widzicie za moimi plecami, czyli budynek giełdy jedwabiu. Jest to budynek średniowieczny, gotycki i wtedy Walencja przeżywała jeden z swoich z dwóch złotych wieków, kiedy była bardzo ważnym portem handlowym, ale specjalizowała się właśnie w handlu jedwabiem, oczywiście w basenie Morza Śródziemnego, no bo przecież jedwab nie był europejskim produktem. W środku dzieje się historia. Jest, są naprawdę piękne wnętrza, zresztą budynek został wpisany na listę UNESCO. Historia dzieje się też tutaj, ponieważ po raz pierwszy będę próbował napoju, który jest napojem chłodzącym, zimnym, więc teoretycznie powinniśmy pić go w lecie, ale jest bardzo ciepło. Nazywa się e, horchata. Pewnie źle wymówiłem, ale jest to trudne słowo. E, napój. O! No coś takiego jak mleko migdałowe, aczkolwiek ma taki posmak inny. Został oczywiście przywieziony przez Arabów tutaj, ale jakoś tak w Walencji stał się bardzo charakterystyczny. Dobry.
Dziedzińce, placyki i krużganki Starego Miasta pachną. Zarówno dawny klasztor Carme, jak i dziedziniec wspomnianej giełdy również tonie w aromacie unoszących się na mocnym słońcu skórek pomarańczy z poprzedniego roku i tegorocznych świeżych kwiatów. Warto przyjść tutaj choćby dla tego widoku. Gotyk płomienisty, ale w specjalnej odmianie, walenckiej. Jakby komuś było mało tego motywu, to może odwiedzić też Muzeum Jedwabiu i Strojów i poszerzyć swoją wiedzę o produkcie takim jak jedwab, albo zobaczyć odtworzoną scenę z obrazu. Innym znanym malarzem walenckim, który przynajmniej ma tutaj swoje muzeum i dom rodzinny, jest José Benlliure. Mało kto tutaj trafia, a szkoda, bo można odnaleźć naprawdę wiele smaczków, zwłaszcza w tym niepozornym, tajemniczym ogrodzie na jego tyłach. Przy okazji na starych azulejos z lat dwudziestych widać na tych płytkach, jak ważne dla tutejszej ludności były zbiory <laughs> darów natury. W tych wszystkich miniaturkach widzimy właśnie, jak zbierane są migdały, trochę wino, winorośli, ale przede wszystkim dominują pomarańcze. Oczywiście zboże również istnieje, ale głównym motywem są pomarańcze, pomarańcze i cytryny. Gdy uczestniczysz w zbiorach pomarańczy, ale ktoś woła: hej, jedno foto na Instagrama. Gdy uczestniczysz w zbiorach pomarańczy, ale jesteś z Krakowa.
I know, oh no, no.
Walencja oczywiście pamięta czasy kartagińskie, greckie, rzymskie, choć rozbudowali ją bardzo Arabowie. Po wielu z nich zostało trochę śladów, często pod ziemią, ale po murach obronnych zachowały się wciąż imponujące bramy, jak choćby ta brama Serrano. Ale jednak największej zmiany dokonano w wieku dwudziestym. Chodzi o rzekę, która płynęła przez miasto. Właśnie, płynęła.
Teraz chciałam opowiedzieć troszeczkę o jednym z najdziwniejszych, najdłuższych i największych parków miejskich w Europie. To właśnie te ogrody Turia, które ciągną się przez całe miasto na długości dziesięciu kilometrów. Powstały w miejscu, gdzie kiedyś płynęła rzeka Turia w jej starym korycie po wielkiej powodzi. No i dzisiaj jest to idealne miejsce do uprawiania sportu, do rekreacji i do wypoczynku dla miejscowych. I dzisiaj jesteśmy tutaj w sobotę, jest to rzeczywiście bardzo widoczne.
Niezwykle osobliwe zjawisko to jest fakt, że większość tych mostów, bardzo starych zresztą kamiennych, dzisiaj służy tylko i wyłącznie pieszym i bardzo dziwny też jest ten fakt, że tutaj nie ma rzeki, tak?
And why did you argue? Dreaming of those eyes, the best part of my life.
W tym parku dla odmiany kwitną wiśnie i rosną zagajniki drzew butelkowych, dalekich kuzynów baobabów. Muzeum Ceramiki znajduje się w naprawdę wyróżniającym się budynku pałacu. Kościół Świętych Janów, unikatowe połączenie gotyku i baroku. Muzeum Ryżu, który również, owszem, od dawna uprawia się w okolicy Walencji, czy na przykład Koci Zamek, Koci Domek, który naprawdę okazał się koci. Spacerujemy więc po mieście, zaglądając w różne zakamarki, mijając coraz częściej galowo wystrojone kobiety w szerokich, postawionych na krynolinach sukniach. To specyficzne wybory Reina de la Huerta, czyli coś a la Miss Kwitnących Sadów. Tradycja pochodzi z Murcji, ale też trochę z Walencji, której finałem jest wręczenie korony z kwiatu pomarańczy najpiękniejszej, ale też najmądrzejszej kobiecie w tym sezonie.
Even when it was such a fly, even
Stare miasto w Walencji może nie jest tak emblematycznym starym miastem jak Barri Gothic w Barcelonie czy serce na przykład Sewilli, chociaż kto wie, wyjątkowo nad tym miastem nie dominuje wieża katedry, dlatego że ona jest dość niska. Natomiast katedra cenna, interesująca, gotycka, znajduje się za moimi plecami. Posiada dwie ciekawostki. Jedna to trybunał wodny, który tutaj kryje trony siedzenia tego trybunału, a tam się rozkłada przed tym gotyckim portalem. Jest to najdłużej ciągle działające narzędzie sądownicze na świecie, a tak naprawdę dotyczy tego, aby każdy mieszkaniec Walencji miał równy dostęp do wody, bo tutaj z wodą przez długi czas był problem. Drugim skarbem katedry jest znajdujący się w jej wnętrzach, w jednej z kaplic, Święty Graal. Ten Święty Graal. Oczywiście to nie jest tak, że to na sto procent jest ten Święty Graal, bo jak sami wiecie, wiele różnych miejsc rości sobie prawo do tego, żeby nazywać jako miejsca spoczynku Świętego Graala, już pomijając Indiana Jonesa i te wszystkie wymysły, ale ten kielich uznany jest za najbardziej prawdopodobny Święty Graal.
Robi się głośno i wszyscy, robi się tłoczno i wszyscy zaczynają zmierzać w jednym kierunku, a to oznacza jedno, jest pierwszego marca i pierwsza masleta, maskleta.
Robi się tłoczno. Maskleta.
My nie załapiemy się na słynne święto Las Fallas, ale ten dzień podobno jest pierwszym dniem takich przedobchodów tego wszystkiego. Cztery czy nawet trzy tygodnie przed Las Fallas nikt nie miał nawet pojęcia o tym, co wydarzy się za chwilę w Hiszpanii. Finalnie najsłynniejszą walencką imprezę odwołano. Jeśli mam coś powiedzieć od siebie, mm, oczywiście szanujemy większość tradycji, staramy się je zrozumieć, ale takie masowe pohukiwanie i strzelanie przez trzy tygodnie to mm, jakoś tak średnio.
Inside, I'm coming for you at the speed of love. Bound for the ride you've been waiting for. 'Cause you're
Wprawdzie Marcin Wam już opowiadał, co to jest horchata, no ale jeszcze z, wstąpiliśmy do um, takiej kawiarni Santa Catalina, gdzie serwuje się ją podobno najdłużej i jest to taka najbardziej tradycyjna horchata, która jest nomen omen y, zrobiona z migdałów, <laughs> ale nie z takich migdałów, jakie znamy, tylko z migdałów ziemnych. Jest taka jadalna bulwa zwana cibora. No i ten smak jest naprawdę bardzo specyficzny, oprócz tego, że jest niezwykle słodka, to czuje się tam taki ziemny posmak. Na końcu parku Turia wznosi się to, czyli miasto sztuk i nauk wzniesione przez architektów Calatravę oraz Candelę. I dzisiaj jest to tak naprawdę jeden z symboli Walencji, a także architektoniczna duma tego miasta.
Tam, z tamtej strony możemy zobaczyć i wejść do oceanarium, które jest największym oceanarium w Europie. Tam z tyłu taki bardzo charakterystyczny budynek, budowla to jest hemisfera w kształcie oka i tak naprawdę mogłaby być świetnym elementem scenografii do filmu typu Star Trek.
No cóż, należy uczciwie przyznać, że nie każdy lubi, kocha czy nawet szanuje współczesną architekturę. Ale trzeba powiedzieć, że z uwagi na kontekst i jakby wytłumaczenie tego dzieła, to ten fragment Walencji jest już symboliczny i uważa się za jeden z najlepszych tego przykładów architektury w Europie. Dron, tylko że nawodny. No, przynajmniej zerknięcie na taką klatkę schodową mamy za sobą. No nie samymi starymi miastami człowiek żyje, a architektura Walencji przyciąga też miłośników modernizmu. Zwłaszcza właśnie takiego klasycznego, secesyjnego hiszpańskiego, nawiązującego troszeczkę do barcelońskiego. Ale wcale nie mówimy, że jest skromniejszy czy mniejszy. Przykładem tegoż jest bardzo interesująca dzielnica na południe właśnie od Starego Miasta, czyli Eixample. Teraz nie wiem, czy dobrze to wymieniłem, to może być też Eixample, Eixample. Nie jest to najważniejsze. Najważniejsze jest to, że ona wygląda tak samo jak taka sama barcelońska, o tej samej nazwie. Skrzyżowania są większe ze względu na ścięte rogi kwartałów i bardzo dużo budynków dość wysokich właśnie przejawia elementy klasycznego modernizmu, który nawet otrzymał swoją własną nazwę właśnie modernizmu walenckiego. Rzut kamieniem znajduje się inna dzielnica, Rusafa, gdzie mieszka naprawdę wielu ludzi z całego świata, czy to Erasmus, czy cyfrowi nomadzi, czy po prostu ekspaci. I jak już o ekspatach mowa, to posłuchajmy na chwilę Bartka, który wraz z żoną zamieszkał w Walencji pół roku temu. Prowadzi bloga Praktyczny Podróżnik. Jak się tutaj mieszka?
Wydaje mi się, że przede wszystkim e, słońce. Słońce, które tutaj determinuje całe życie. E, I z tego też wynikają, myślę, e, główne e, plusy mieszkania w Walencji, bo możliwość opalania się w styczniu, czy w lutym, czy w marcu, e, czy w grudniu na plaży, przy której mieszkam, to myślę jest bardzo duży plus. A druga sprawa, cała kultura e, spożywania e, posiłków czy e, picia kawy na zewnątrz. Wszystkie knajpy mają swoje ogródki na zewnątrz. Można się napić kawy na zewnątrz przez cały rok. No i to mi się bardzo podoba, szczególnie, że to też buduje więź wśród mieszkańców, którzy mogą sobie po prostu codziennie wyjść na kawkę, e, pogadać z sąsiadem i ceny tej kawy, które są niewielkie, też sprawiają, też sprawiają, że, że można sobie na to pozwolić.
For taking that last bite.
Udajemy się pociągiem na południe od Walencji, w rejon nieco bardziej górzysty, ale jeszcze bardziej zielony. W krajobrazie dominują wysuszone wzgórza i równiny usiane tysiącami hektarów gajów pomarańczowych.
I'm gonna be alright. I've been caught in time. I want you to know that I love you so.
Witamy się z miasteczkiem, które wydało aż dwóch papieży z rodziny Borgiów, notabene tak, tych Borgiów, i nad którym góruje ogromny mauretański zamek, największy w tym regionie i którego mocno czasem przypominające arabskie zabudowania i uliczki wyglądały na wymarłe. Gdyby nie dworzec tego dnia, nie napilibyśmy się nawet kawy, ale to był akurat poniedziałek. Bardzo wietrzny poniedziałek.
Love you so.
Jeśli ktoś się zgłębi w historię Hiszpanii, to Andaluzja nie była jedynym regionem, który ma tyle wpływów arabskich, ale jak najbardziej tutaj Lewant również. I po Fenicjanach, i po Rzymianach właśnie Arabowie władali Chatiwą, z arabskiego Shatifa. Dlatego mm, du- dużo tutaj fontan różnego rodzaju, kutych balkonów, drewnianych wykuszy, podcieni. Jak ktoś zna się na architekturze andaluzyjskiej czy północno-marokańskiej, to od razu te niuansiki wychwyci. Niestety niezbyt jest przyjemny czas do zwiedzania, bo jest poniedziałek, dużo rzeczy jest zamkniętych, ale jedyny dzień, w którym mogliśmy tutaj wpaść, jest generalnie bardzo pusto. Nie wiem, czy tutaj i połowa jest do sprzedaży tych domów. Wente, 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 wszędzie. Oczywiście wiele miast południowej i południowo-wschodniej Hiszpanii ma problemy. Duże bezrobocie, zwłaszcza plus wśród młodych, wyludniają się. No ale kolejnym jest właśnie, że tych domów do sprzedaży i mieszkań jest masa. Czy to znaczy, że są tanie? Dosłownie piętnaście minut od Chatiwy, czy też Szatiwy, czy też Ksatiwy znajduje się, jak to teraz wymówić, Carcaixent, Carcaixent, miasteczko, do którego chyba nikt nie zagląda, sądząc po totalnym szoku pana w informacji turystycznej. Przed podróżą korespondowaliśmy trochę też z mieszkańcami miasteczka Borriana, gdzie kiedyś znajdowało się Muzeum Pomarańczy, ale upadło, bo nikogo nie obchodziło. Opowiadanie i kultywowanie tradycji wziął na siebie Paco, bardzo walenckie imię, który założył firmę i w niedzielę w Borrianie ma stoisko i sprzedaje też biopomarańcze online. Pozdrawiamy.
Niestety z powodu zmiany planów nie odwiedziliśmy Paco. Za to odwiedziliśmy niezwykłe miejsce, kwintesencję tego, czego poszukujemy w naszych tematycznych podróżach. Wisienki na torcie, czy też kumkwata. Huerto San Eusebio to najstarsza plantacja pomarańczy w regionie. Rodzina pana Jesusa prowadzi ją już ponad sto lat.
My friend, the skies are bright. I see orange light. I want you to know that I love you so.
Mira, este árbol tiene más de cien años.
Este es árbol más viejo, ¿sí?
Sí, ahí mismo.
Tutaj mamy wszystko. Mamy pomarańcze, mamy cytryny i mamy limonki.
Pomarańcze, cytryny i małe limonki, tak. En este lugar.
Aquí toda la naranja es comestible, toda naranja dulce. Hace más de ciento cincuenta años que aquí se cultiva la naranja. Eh, desde aquí empezó la cuna de la naranja para llevar a toda España y a Europa. ¿Eh? Empezó aquí. Empezó en mil ochocientos, mil setecientos ochenta y uno. Este, este huerto tiene es de los primeros que se plantaron.
Dlaczego miasto?
El huerto lo tiene mi familia desde hace más de cien años. Yo soy la tercera generación. Desde entonces vamos cultivando las naranjas e intentando vivir de ellas, que es muy difícil. ¿Eh? A ver, a ver. Hay muchas variedades de naranjas. Tener en cuenta que en el mundo hay más de seiscientas variedades de, de naranjas. Aquí se cultivan diecinueve para poder servir durante todo el año, desde septiembre, octubre hasta mayo. Hay
To jest zupełnie poza programem. Pan Jesus zaprosił nas na swój taras, gdzie rano można wyjść i zobaczyć całą plantację. Ile to jest hektarów, pan powiedział?
trzydzieści pięć.
Nieźle.
I'm gonna be alright. I've been caught in time. I want you to know that I love you so.
Mieszkamy blisko morza, więc codziennie łapiemy rozwiewany zapach pomarańczy, paei, owoców morza i morskiej bryzy. A wszystko to, o czym mówiliśmy, albo przynajmniej połowa, zazwyczaj łączy się na koniec na talerzu. I to bardzo dużym talerzu, szerokim talerzu, który właściwie talerzem nie jest, bo jest to patelnia. Z łaciny pateja, w związku z czym danie, które zostało przez Hiszpanów wymyślone na tym właśnie ustrojstwie, to paella. A dla wa- mieszkańców, mieszkańców Walencji paella jest takim dobrem narodowym. Oni uważają, że to jest kulinarny symbol tego regionu. Oczywiście mamy paellę walencjanę, która ma w sobie kurczaka. Sama w sobie paella na początku to był tylko ryż i dodatki. Te dodatki to było mięso królika najpierw, a dopiero później mięso kurczaka. Ale też tutaj popularna, jesteśmy blisko plaży, jest paella marinara i też paella na czarnym ryżu. Już nie mogę wytrzymać. Dodam Wam jeszcze tylko to, że właśnie Lewant, czyli ta okolica, jest nazywana tym regionem Hiszpanii, który ma najwięcej w kuchni motywów arabskich, bardziej niż Andaluzja. A jeszcze w sadzie otrzymaliśmy książeczkę a propos koloru pomarańczowego, bo między innymi szafran i kurkuma zawsze na pomarańczowo paellę barwią. To pomarańcze, przynajmniej tutaj w tej książeczce, sugerowane są w tym regionie, aby łączyć je z rybami, z mięsem, z kurczakiem, z indykiem. Także pomarańcza może smakować na każdy sposób. Łapiemy też witaminę D, dużo witaminy D. A że luty okazał się niezwykle słoneczny w Walencji, to te kilka dni nam wystarczyło. Jak potem się okaże, było to niezwykle cenne w czasie, gdy w marcu wszyscy zamknęliśmy się na długo w domach. Ten zapas słońca pomógł nam przetrwać ten trudny czas. Tak zupełnie przypadkiem okazało się też, że Azahar nie opuścił nas nawet po wylocie z Walencji. Znów pojawił się w innym mieście i na innym kontynencie. Ale o tym w następnej opowieści.